Witam serdecznie wszystkich. W tym odcinku zobaczymy, jak wygląda moja hortensja dębolistna po zimie oraz odpowiem na pytanie, czy taką hortensję się tnie na wiosnę. Zapraszam na film. No i powiem, że tutaj ta moja hortensja była sadzona dopiero początkiem października 2024, także jest to tutaj ze mną dopiero pierwszą zimę. I szczerze powiem, że nie okryłam ją na zimę, tak jak to było zalecane, że w pierwszym roku należy to okryć. Po prostu już z braku czasu czy chęci po prostu stwierdziłam, jak przeżyję, to przeżyję, jak nie, to nie. Jest to hortensja dębolistna o nazwie Alice i ona została przez przypadek kupiona, ponieważ zamawiałam Clematisa i chciałam po prostu, żeby te koszty przesyłki się rozłożyły. Mieli oni również w ofercie ten sklep właśnie takie hortensje. Jakoś tak wpadło mi w oko, że nie mam jeszcze takiej hortensji. No i postanowiłam taką kupić. No i tutaj zobaczcie, tak naprawdę stan jest jej bardzo kiepski, ale są tutaj oznaki życia, że ona jakoś tam troszeczkę przeżyła. Nie liczę na to, że ona będzie w ogóle miała kwiatostan w tym roku. Dlaczego? Dlatego, że ta hortensja kwitnie na pędach zeszłorocznych, podobnie jak hortensja ogrodowa. I tak naprawdę jej się nie przycina na wiosnę. Ale zobaczcie sami, że tak naprawdę ona jest bardzo, widać, sucha, przemarznięta. Także będę musiała tutaj to wszystko powycinać. Zresztą to widać, to już tutaj nie ma w ogóle życia. To jest suche. No ale tutaj widać pięknie, że jest tutaj coś zielonego. Tutaj od dołu też widać. Także jeżeli chodzi o to, to ona tak w zupełności nie przemarzła. Widać, że coś z tego będzie. Tu tylko miała taki właśnie kopczyk z kory. Także rada dla tych, którzy będą chcieli mieć w swoich ogrodach taką hortensję, to na pewno na pierwszą zimę okryć. Jeżeli chodzi o cięcie, to nie tniemy na wiosnę, tylko i wyłącznie usuwamy po prostu przekwitnięte kwiatostany. Tutaj ten kwiat początkowo ma być biały, a potem ma się troszeczkę zaróżowić. I co jeszcze tutaj można o niej powiedzieć, to wiadomo, że liście takiej hortensji dębolistnej na jesień pięknie się przebarwia w kolorach takich właśnie czerwieni i brązu, i liście takiej hortensji są podobne do dębu. To tyle takiej krótkiej informacji. No a teraz ja przytnę tylko i dlatego, że tak naprawdę ona jest, w większości tych pędów ma suche, także niestety w tym roku na pewno nie będę cieszyła się z tych kwiatów. Może wyjdą piękne liście i one mnie zachwycą na jesień. Nie ma tutaj, jak widać, życia, więc na pewno jest to takie dosyć suche. Może jeszcze niżej tutaj przytnę. A tutaj może już troszeczkę lepiej widać coś zielonego. Tutaj też widać coś zielonego jest. Tutaj zupełnie od góry widać, że jest to przemarznięte. Będę się starać ciąć to po kawałku. Chociaż nie, widać, że tak naprawdę jest tutaj zielono. To nie jest aż tak źle. Tutaj raczej nie, bo to jest suche. Teraz zobaczymy, czy tutaj coś jest. Nie, tutaj niestety widać, że jest suche. Nie ma tutaj życia. Tu już widać, że jednak coś jest. Tutaj nie ma.
Tutaj widać, że nie ma, wszystko jest takie suche. Dobrze, myślę, że tak ją zostawię. Więcej nic nie będę cięła. Może coś tam z tego będzie. Także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.